Cześć słodziaki, witajcie na kanale MegaDyskont w kolejnym odcinku, w którym gramy i teraz, moi kochani, wielka niespodzianka dla Was. Część z Was prosiła mnie o to, abym zagrała w Subway Surfers. Tak więc jestem i gramy. Moi kochani, udało mi się zalogować na moje stare konto. Nie mam pojęcia, czy to jest to, na którym miałam tak dużo osiągnięć, no ale sprawdzę to. E, zobaczymy, jakie tutaj są osiągnięcia, ile tutaj jest... E, no widzę, że są dwadzieścia cztery gwiazdki, chyba miałam trochę więcej, więc może to jest jakieś drugie konto, bo nie pamiętam, czy się tam wcześniej logowałam przez maila, czy przez Facebooka. Niemniej jednak kiedyś grałam, ale na pewno będę musiała sobie przypomnieć, jak to było. Kto z Was właśnie prosił o Subway Surfers, oczywiście zostawia szybciutko kciuka do góry. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. To co? Ruszamy na przygodę. Ruszamy na przygodę. Widzę, że w Kopenhadze. Słuchajcie, mamy jakieś maile. What's new? Join the celebration. Here's something to get the party started in Copenhagen. Czyli mamy pięć deskorolek, jedno turbo przyspieszenie, jeden ten booster z dodatkowymi punktami i dwieście monet, także na pewno to się mega przyda. Head start to jest. Zawsze lubiłam ten taki turbo dobry start. Mm. Events have a new home. Visit the events menu to compete in World Tour events. Aha, czyli w innym miejscu są teraz zadania dzienne. Okej, ja muszę to sprawdzić, bo tutaj są misje i już jakąś mam tutaj, widzę, zrealizowaną. Eee, pick up e, pięćset coins with super sneakers. Aha, czyli w tych butach muszę przebiec po prostu pięćset monet zebrać. No już tutaj widzę, że dużo nie brakuje, więc zaraz pewnie uda się jakąś misję razem zrealizować. Szybki przegląd tego, co ja już tutaj mam. Mm, te spraye, takie achievements, one się zbierają dosyć długo, ale widzę, że już część z nich mam dosyć mocno napoczętą. Mm, więc coś już tutaj mamy. Events. I teraz mamy tak, to jest ta Kopenhaga. Sezon się kończy już za jedenaście godzin, więc jakby tutaj dużo czasu nie zostało. Oj, nie wiem, czy uda mi się cokolwiek z tego zebrać, no ale zobaczymy. A potem jest Travel to Super Runner, Travel around the world to participate in events. Ok. No, myślę, że wchodzimy w to. Najpierw ja muszę sobie w ogóle przypomnieć, o co tam chodziło. Jest oczywiście jeszcze sklep, z tego co pamiętam, można było sobie chyba ulepszać, tak? Wszystko, co mamy. A, właśnie tutaj. O, mam jakiś gift darmowy, dzienny. Jest ten stary dźwięk, pięćset monet. Dobra. Mystery Box oczywiście możemy sobie kupować. Trochę tych monet mam, więc będziemy mogli sobie na pewno je kupić. Ale ja już, słuchajcie, chcę zagrać. To co? Lecimy! Skupmy się. Na razie spróbuję bez żadnych boosterów. Na razie oczywiście jest bardzo powoli.
I chyba tutaj po prawej stronie będę widziała postępy znajomych, ale nie wiem czemu nie ma zdjęć profilowych. Kiedyś chyba były nawet zdjęcia profilowe, jak było się połączonym z Facebookiem. I można było patrzeć, jak tam znajomi sobie radzą. Dobra, niepostrzeżenie uderzyłam w pociąg. Był kiedyś taki trend, w którym e, ludzie mm, pisali do kogoś na Messengerze i chyba potem, jak bali się e, oczekiwania na odpowiedź, to właśnie włączali grę, chyba po to, żeby się nie denerwować. Pamiętam, strasznie mi to gdzieś utkwiło w głowie, ale nie pamiętam do końca, o co tam chodziło. Mm, dobra, na razie jest całkiem nieźle, jak na taką przerwę. Sporo się zmieniło, ta gra kiedyś wyglądała troszeczkę inaczej, chociaż może po prostu sam sezon Kopenhagi mm, ma taką wizualizację, taką dosyć ciemną, miejską. Dobra, kolejna literka T. Na razie żadnych boosterów nie było po drodze. No właśnie, ale czemu nie ma tych zdjęć profilowych? Tam po prawej stronie się pokazywało, mm, pokazywali ludzie, którzy w to grają i na jakim są etapie. No ale dobra, no nie będę się tak nad tym skupiać, trochę mi to nie dawało spokoju. W ogóle muszę super sneakersy gdzieś dorwać, bo dzięki temu zrealizuję kolejne zadanie. Bo bez nich nie da rady. Ja tam muszę pięćset monet pozbierać w tamtych butach, a na razie się nie zanosi na żadne gifty. Na razie tylko same literki pojawiają się na naszej drodze. No czemu nie ma żadnych giftów? No nic, same literki. Już mamy wszystko? Cały future? Ale szybko poszło. World Hunt complete, czyli będą jakieś gifty. Aaaa, szybko continue. W ogóle nie wiem, ile mam kluczy. Jest! Jest, super sneakers, jest. Szybko zbieramy jak największą ilość monet. No muszę się po prostu wczuć dalej w tą grę, bo no naprawdę dawno nie grałam, więc no łatwo tutaj o pomyłki. Kolejne buty. Jest! Mission complete, widzicie? Czyli pięćset coinsów zebranych i teraz już się pojawiły kolejne dzienne misje, które oczywiście zaraz sprawdzimy. Na razie ile się da, to lecę. Ja bardzo lubiłam ten plecak, na którym się latało u góry. Mam nadzieję, że on jeszcze jest. Jest! Właśnie, wymarzyłam go sobie. Jest! I tutaj nic mi nie grozi. Zobaczcie, jaki fajny tęczowy dymek nam leci. No i tutaj tylko zbieramy. I oczywiście jak ulepszamy sobie te boostery, to one potem trwają, trwają coraz, coraz to dłużej.
No i nic teraz się po prawej stronie nie pojawia. Czy kogoś pokonuję, czy nie. Dobra. Sama, sam, sama sobie dam taką misję. Muszę zebrać minimum tysiąc monet. A już jest siedemset trzydzieści pięć. A teraz mamy gwiazdki razy dwa. To też taki fajny booster, jak chcemy e, pobijać swoje rekordy. W ogóle muszę zobaczyć, jaki ja mam rekord w gwiazdkach, żeby gdzieś tam dążyć do jego e, pokonania na pewno. Ale długo lecimy z tym plecaczkiem. Uuu. Dobra, zaraz zbiorę wszystkie monety, które sobie oczywiście wyprosiłam, bo chciałam tysiąc. I chyba tysiąc będzie, jeśli nic tutaj po drodze mnie złego nie spotka. Jeszcze magnes. O! I teraz nie muszę się skupiać na monetach. Dobra, już mam tysiąc. Kolejny magnes. Jeszcze wskoczyliśmy gdzieś tutaj do góry, więc nic nam nie grozi. I teraz dopiero się zaczęły boostery, bo już się martwiłam, że coś się z nimi zmieniło. Ale na szczęście nie. Ale ekstra. Ta gra jest mega wciągająca. Ja pamiętam, że ja kupę godzin nad nią spędzałam, słuchajcie. Dobra, jakoś idzie. O, tutaj ile monet. Uuu! No tak naprawdę nie ma końca, nie? Tutaj y, można, że tak powiem, tylko pobijać swoje rekordy. Dobra, skupienie. A, o nie! Dobra, już teraz nie będę, słuchajcie, wykorzystywała. Widziałam, że mam siedemnaście mm, kluczy. Dobra, Mission Set dwadzieścia cztery skończona. Mm, zobaczymy, co tutaj się udało za gifty zebrać. Yy, czapki. A, tam się zbierało. Copenhagen, dwieście event coins. osiemset coinsów. No całkiem nieźle poszło.
Gdyby nie reklamy, to już w ogóle byłoby rewelacyjnie. Ja chciałabym zobaczyć, jak ja się prezentuję na tle innych graczy i gdzieś muszę to poszukać. Nie wiem, gdzie to sprawdzić. Może tu? Jest. Top Run. A, jestem w brązowym jakby teamie, tak? I mam trzysta dwadzieścia, co? Ale co tylko trzysta dwadzieścia tysięcy? Niemożliwe, przecież ja miałam jakieś miliony. Coś mi tutaj nie pasuje. Hm. No jestem połączona niby z Facebookiem. Hm.
Tutaj możemy upgrade'ować, widzę te rzeczy. Muszę sobie wszystko przypomnieć. No dobra, słuchajcie, no powiem szczerze, że myślałam, że mam trochę większe osiągnięcia, albo po prostu źle to jakoś sprawdzam. No nie, no to są daily login, claim reward. No ja dopiero jestem na początku, no bo dopiero zaczęłam grać. Zobaczcie, collect season tokens to unlock rewards, ale tutaj jest naprawdę tego całkiem sporo, a ten sezon się niedługo kończy. Chociaż nie. Season ends in seven, seventeen days, czyli siedemnaście dni do końca tego sezonu, więc może uda mi się coś zdobyć. Nie, tu jest chyba mój wynik. Ten dwa i pół miliona, który się pokazuje na początku. Nie wiem, czemu tutaj mam tylko trzysta dwadzieścia tysięcy pokazane. Widzicie? Tutaj jest dwa miliony pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy i wydaje mi się, że to jest mój wynik. Mam nadzieję, że dobrze myślę. Dajcie mi znać, jeśli myślę źle. <laughs> Dobra, słoneczka moje, dajcie znać, jak Wam się podobał dzisiejszy odcinek i czy chcecie, żebym kontynuowała grę w Subway Surfers. Jeśli będziecie chcieli, to być może powstanie z tego seria. Do zobaczenia, słodziaki, w następnym odcinku. Pa, pa!